Cześć widzowie, z tej strony ja, twój ulubiony Jupiter i dziś z moimi kolegami miałem przyjechać na kebab do Galerii Poznania, ale Kuba stwierdził, że jak zabiorę kanapkę, to nagramy fajny film, więc będziemy dzisiaj nagrywać film, w którym będziemy wręczać sprzedawcom to, co sobie wybiorą wcześniej. Mam kanapkę przy sobie, pokażę ile mam przygotowane. Kanapka siedzi i mam nadzieję, że wybiorą sobie coś ładnego. A film możemy nagrać, bo mamy super sponsora. My dziś będziemy wydawać pieniądze, widzowie, dlatego koniecznie skorzystaj z wtyczki AleRabat, która jest w opisie. To jest największa baza kodów rabatowych w internecie. A zaoszczędzić możemy naprawdę sporo. Powiedzmy, zamówię sobie komplet dresioków z Adidasa, ja uwielbiam dresy. Ten za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Nie tak źle, dodaję do koszyka i wyskakuje mi wtyczka AleRabat. osiem dych taniej, można osiem dych taniej, na One Night Casino sobie pieniążki wydasz. AleRabat działa jako wtyczka do przeglądarki, ale też jako aplikacja na telefon. Więc jeśli kupujesz na telefonie, też jej użyj. Jakiś czas temu robiliśmy film na rocznicę z Moniką. Ten pomysł przypadł wam do gustu, ten chyba film zrobił z pięćset tysięcy wyświetleń i mam nadzieję, że dzisiaj też wam siądzie. Zostawicie lajka, komentarz, no i udostępnicie.
Co, zaczynamy od apartu?
Nie, <laughs> nie, Kuba, nie, nie, od apartu nie zaczynamy. Apart jak już, to na koniec. To, co Kuba mi przed chwilą przekminił, będzie naprawdę głupie, jak ktoś w to uwierzy, że w ten sposób chcemy buty wybrać dla kuzyna lub yy, dziewczyny. To też będzie średnio mądre, ale przynajmniej dostanie fajne buty. Chodź.
Siema.
Dzień dobry. Ja, jak widać, nie znam się na butach yy, i potrzebowałbym buty do kuzyna. Jakieś takie, co są modne teraz.
No.
Inaczej, ja byś kupił se sam.
Dobra, dobra, dobra.
Wymyślasz, kupuję se buty,
Bym brał Ultra Boosty, zdecydowanie, to są najwygodniejsze w sumie jakie mamy, nie?
które?
Te mi się podobają.
Białe.
No.
Kurwa, teraz jaki on ma rozmiar. Jaką ty masz nogę?
cztery jeden.
To jest tak jak wszyscy. Ja, ja, to, ja, ja, ja mam cztery dwa.
No ja mam kurwa cztery pięć akurat to ten.
Ja... A ty to jesteś, ty to jesteś stary kajakarz.
A mielibyście cztery jeden tego?
Słuchaj, dla, dla cztery jeden, on jest z mojego wzrostu, nie będzie miał.
Zaraz, zaraz. sześćset dziesięć.
Przyjemnie, dobra.
Ja sobie mam.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
No szalałeś.
Dla ciebie. No, dla, wybrałeś sobie, są twoje. Paragonu już nie mam, także przymierz sobie i, i zainstaluj One Night Casino.
Dzięki. Zainstaluję, na razie.
Siemanko, wchodzimy, do, wchodzimy teraz do Smyka, pytamy się lasce, czy ma pani dziecko.
Nara, mów.
Ona mówi, że nie, to ja biorę Tomka, on może zrobić. <laughs> Serio chcesz zrobić tę akcję w Smyku?
No zapytać, czy ma pani dziecko.
Siema, siema, siema. Szukam kogoś, kto ma dziecko. I jak ktoś ma dziecko, by mógł mi pomóc wybrać prezent.
Zobacz.
Oj, to źle pan trafił.
Pani nie ma dzieci.
<laughs> Bo chyba nie ten, nie?
A pani ma, a pani ma kogoś takiego, co ma osiem dziesięć lat i coś takiego sobie poukładał?
Eee, tak.
Tak, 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 tak.
Okej. I które bardziej?
Nawet na komunie kupowałam Lego, aczkolwiek Technik na przykład taki duży zestaw, nie? No tutaj to jest faktycznie już taki większy zestaw, nie? To pytanie, w jakie celujemy mniej więcej, czy, czy w takie, czy większy,
Taki.
Ja taki, on jest za trzy stówy, no.
czy, czy gdzieś tam średni, nie? W razie czego to zwrot wymiana w ciągu trzydziestu dni w każdym smyku, ale tak jak mówię, to są u nas nowości, więc ym, jest prawdopodobieństwo duże, że to się nie powtórzy, nie?
I czekam na nowy odcinek na YouTubie.
To teraz ja właśnie, właśnie nagrywamy nowy odcinek i to jest część odcinka.
Właśnie nagrywamy, no.
Chodzę do sklepu, pytam się ludzi, co mogą mi pomóc wybrać. Pani tutaj wybrała z sześć rzeczy, to pewnie też bym musiał je kupić. I sytuacja wygląda tak, że pani powiedziała, że ma kogoś, kto tam ma dziesięć lat około i była pani na komunii. Także pani niech mu przekaże od IsAmU prezent i uciekamy dalej.
Tak.
Naprawdę?
Tak. Chwilę temu też byliśmy w sklepie i buty dla widza kupiłem.
W sklepie, no, z butami. No jeszcze parę sklepów nas czeka, nie?
To ja mogłam iść tam do tego sklepu z butami.
Co by, co by pani poleciła, to bym kupił. I wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Idealnie pani wygląda, bo jest pani postury mojej kobiety. Pomogła mi pani coś na niej wybrać?
Czyli co?
Coś ładnego. Co by chciała pani sobie kupić? Bo ja nie wiem, co się kupuje dla kobiety. Ja umiem tylko pieniądze zarabiać. Niczego innego się w życiu nie nauczyłem. dwadzieścia. Pani by się też to podobało, tak? Że...
Tak, plecaki są bardzo modne, y, tym bardziej dla młodszej i dla starszej uważam. Czarne ponadczasowe, Guess, myślę, że bardzo fajna marka. I praktyczna, uniwersalna, ponadczasowa i na elegancko, i na sportowo. Moim zdaniem super.
Okej.
Paragon, bardzo proszę. W razie czego dwadzieścia osiem dni jest na zwrot wymiany.
A to jeszcze ja dostałem jeszcze jakąś zniżkę.
Tak? No mówię, dwadzieścia procent rabatu.
Nie no, to pani jest tak dobra, że chciałbym pani to przekazać, bo dzisiaj robimy taki dzień, przysięgam, robię taki dzień, bo mam odcinek sponsorowany, że kupuję dla ludzi to, co sobie wybiorą.
<laughs> Zapraszamy ponownie.
I już byłem w kilku sklepach i naprawdę to jest dla pani i żeby się fajnie nosiło. Przysięgam. Naprawdę to jest dla pani.
Nie.
No, no tak, bo ja już nie mam paragonu.
To już nie zwrócimy, no.
Już nie mogę zwrócić. Bardzo dziękuję i miłego dnia.
Nie można tak.
Można.
To ja nie mogę tego przyjąć, naprawdę.
No to zostanie, to będzie leżeć.
Ale dlaczego?
A pan przekazał mi plecak, ale nie, mo- nie, nie można, pro- absolutnie.
Można chyba, nie? Komuś dać prezent. A jakby pani na przykład wyszła krok za sklep?
No ale jestem w pracy, w godzinach pracy, naprawdę.
Ale ja kupiłem i tu został.
Panowie nagrywali w tym sklepie.
Ale będzie, będą osoby zablurowane, nie?
Nie ma logotypu sklepu.
Czyli będą, osoby będą miały zawoalowaną. Może nie do końca jest zgodny z waszym pomysłem, jest on super i bardzo mu się podoba, ale on jest też przedstawicielem niemieckiej firmy i nie możemy podejmować takiej decyzji.
Widzowie, słuchajcie, szefostwo nie zgodziło się, żeśmy to przekazali w sklepie. Także w sumie ich rozumiemy, to jest ich sklep i ich polityka. Idziemy kupić świeczkę. I jak kupimy świeczkę, to spróbujemy zostawić to w sklepie ze świeczkami, żeby pani mogła sobie to odebrać i z tym plecaczkiem sobie po Poznaniu polatać. Którą świeczkę Pani ma w domu. I ja chcę taką samą.
Dobra, której może nie mam.
Albo którą pani by chciała mieć w domu.
Ale by pani chciała mieć, no?
Um,
Żeby pasowała pod ścianę, kominek, sofę i że ładnie pachniała. Bo szczerze dla mnie wszystkie pachną spoko.
Tak samo.
Spoko i tak samo.
melon. Świeży, będzie delikatnie słodki.
Ty, faktycznie ona inaczej pachnie. I pani taką by sobie postawiła w salonie.
A jeszcze jakąś w razie W, jakby coś byśmy
No myślę, że tak.
Bo jakby...
stamtąd nie trafili?
Dobra.
No jeszcze jakby jedną.
E, dobra, to coś zupełnie innego. Drzewo sandałowe z zamszem.
Drzewo sandałowe z zamszem. Ja nie wiem, co to jest zamsz, to jest... Dobra, jak już mamy dwie, to jeszcze jedną. Bo one się długo palą, nie?
Tak, do stu dwudziestu godzin. To jest potem karmel.
O.
Będzie bardzo słodki zapach.
Karmel to ogarniam, ogarniam.
E, jak weźmie pan cztery, to dwie będą za pół ceny.
I one... O! To wezmę tą.
E, czterysta sześć złotych.
O! To nawet szóstkę chyba gdzieś będę miał. Bardzo dziękuję za pomoc. Te świeczki są dla pani, bo pani je sobie wybrała i my robimy tak, że chodzimy po sklepach i kupujemy ludziom to, co sobie wybiorą. Czyli na początku myślałem jakąś ściemę, że nie wiem, nie mam węchu, albo nie wiem, jestem niewidomy i dlatego nie słyszę. E, I potem proponuję ludziom, znaczy proszę, ludzie coś wybrali, to co ludzie wybiorą, to jest dla nich wtedy. I jest opcja? Nie, nie ma haczyka, nie ma żadnego haczyka. Mamy też giga prośbę, bo w Van robiliśmy to samo. I poprosiłem panią, żeby wybrała coś dla mojej dziewczyny, bo ma urodziny i tak dalej. I pani wybrała e, plecak. No i pierwsze co zrobiłem, też podawiam paragon.
Czy możemy to tu zostawić? Ona też kończy o dwudziestej drugiej, też to odbierze tutaj.
Dobra, ale...
I, i chciałem, żeby to dostała, bo jednak sześć stówek to tak, nie chciałbym, żeby wróciło na półkę dla szefa, tylko...
No dobra.
Dobra, to to zachowam, przechowam.
I to jest dla pani.
Mhm. I to dla pani.
A i to, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
I...
Ja nie mogę tego, naprawdę.
Ja też nie mogę, bo nie uniosę.
No.
Ja mam e, przepuklinę na kręgosłupie, to nie mogę nosić.
Dobra, także dziękujemy.
Dziękujemy i...
Do widzenia.
Kurwa, no to niezła akcja, nie? Słuchajcie, chcę kupić coś ładnego, drobnego lub trochę mniej drobnego dla mojej szczupłej dziewczyny. Dlatego chciałbym, i to, to się sprawdza, w zeszłym roku się sprawdziło, teraz też się sprawdzi, żeby jedna z pań mi pomogła i wybrała, co by chciała dla siebie.
Co mogę zaproponować? Tutaj mam brylanty, minus trzydzieści procent ceny.
O, lubię jak jest minus trzydzieści procent. Które? Jak pani, pani musi wybrać w sekundę, które pani wzięła do siebie.
Ja to, ponieważ ja lubię też srebro nosić, nie?
A, żeby to było takie pomieszane. I to jest białe złoto wtedy.
Białe złoto, białe złoto z żółtym.
Okej, to weźmiemy to.
Mają być dobrze.
Ile kosztują?
tysiąc czterysta. I jeszcze jest rabat chyba. E, bardzo dziękuję i bardzo proszę, bo z racji tego robimy taką akcję, że chodzimy po sklepach i jeśli ktoś nam pomoże, fajnie wybierze. E,
To chyba żartuję. Ja nie mogę tego przyjąć.
może pani. W każdym sklepie mogą. W jednym był tylko problem, ale daliśmy w innym sklepie, żeby sobie pani...
W jednym sklepie pani odbierze, bo nie mogła też pani przyjąć w jednym sklepie, jakby było chyba kierownictwo.
To poszliśmy do innego sklepu, zrobiliśmy tą samą akcję i tam zostawiliśmy to.
Nie... Tam zostawiliśmy i tam, no.
Jeśli tak jest, to mamy ten sklep do, ugadany.
I to jest to ostatni, os, ostat, ostatni sklep to był teraz, nie? Właśnie.
E, nie, naprawdę. Takie rzeczy. To jest niemożliwe, naprawdę, ale bardzo, e, bardzo dziękuję serdecznie.
Miłego dnia. Nie, nie ma za co. To ja chcę paragon. O, to mi się przyda. Dziękuję, do widzenia. Na wpierdalany jak zły kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam widzowie podobało. Zostawicie pięćdziesiąt tysięcy lajków i pojedziemy do innej galerii. Możecie zaproponować galerię w komentarzu, a ja spierdalam.
Three spins. Legendary win.